Witam Cię serdecznie. Ostatni, jedenasty dzień projektu, kursu, minikursu Przerywany post podstawy. Dzisiaj w zasadzie się z Wami żegnam, ale na pożegnanie zostawię Wam garść jeszcze bonusowych informacji. A zanim zostawię bonusowe informacje, to oczywiście zaproszę te z Was, które byłyby zainteresowane bardziej rozbudowanym, bardziej dogłębnym kursem, do tego, abyście się zapisały na stronie lądowania na listę osób zainteresowanych takim kursem. Dzięki temu będę wiedziała, czy są osoby zainteresowane, ile tych osób jest i wiecie, czy w ogóle jest potrzeba, żeby taki kurs złożyć, zbudować, nagrać. Także moje miłe, zostawiam Was z linkiem w poście albo pod filmem. A dzisiaj zostawiam Was z garścią informacji bonusowych, które dotyczą sekretu tego, jak stracić wagę na stałe. Otóż, moje miłe panie, podzieliłam je sobie na dwie kategorie: tego, co należy robić i tego, czego robić nie należy. I zaczynając od pierwszej rzeczy, którą robić należy, zrób z tego tak zwany lifestyle. Jeśli chcesz schudnąć, jeśli chcesz stracić niechciane kilogramy, a przy okazji znacznie polepszyć zdrowie, energię i samopoczucie, musisz zrobić z tego lifestyle. A zatem co się wiąże, żeby czego nie robić? Otóż nie rób tego jako diety modnej, jako diety chwilowej, jako diety, które, którą stosujesz na miesiąc, dwa, wiesz, albo na tydzień przed imprezą. Nie rób tego również od stycznia, który zazwyczaj trwa krótko i w którym i tak nasze noworoczne postanowienia wylatują przez okno. Po prostu nastaw się w głowie mentalnie na to, że to jest twój nowy lifestyle, według tego żyjesz i wtedy nawet jeśli noga się powinie i upadniesz i odejdziesz od tego lifestyle'u, będzie ci łatwiej na niego wrócić, bo będziesz wiedziała, że teraz to jest twoja ścieżka. Oh well, upadłaś, zdarzyło się, trudno, podnosisz się, poprawiasz koronę, idziesz dalej. Wyrzuć wagę. Waga, moje miłe panie, ma tendencję do przekłamywania, ponieważ pokazuje nam tylko numer, natomiast nie pokazuje nam tego, ile mamy mięśni, ile mamy tłuszczu. Znacznie bardziej miarodajne będzie po pierwsze, jak czujecie się w ubraniach, to, że na przykład chudniecie i ubrania robią się coraz luźniejsze, oraz mierzenie pomiarów ciała, czyli mierzymy centymetrem w ustalonych punktach ciała. Szczególnie istotny jest pomiar obwodów talii w stosunku do wysokości całego ciała.
Zawsze na głód odpowiadaj posiłkiem, na prawdziwy głód odpowiadaj prawdziwym posiłkiem, natomiast unikaj przeżuwania przez cały dzień, unikaj podjadania i jedzenia małych ilości od samego rana, od pobudki aż do wieczora, dokąd pójdziesz spać. Kolejne, ostatnie dwa triki to buduj siłę, buduj siłę mięśni, trenuj z hantlami, postaw na trening siłowy, natomiast unikaj chronicznego cardio. Oraz ostatni punkt, ale bardzo ważny, dokładnie, uczciwie określ swoje dlaczego. Nie pozwól, by ta chwilowa, by, by, by ta zmiana stała się zmianą chwilową, natomiast określ dokładnie swoje dlaczego i, i tego się trzymaj. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam pięknie, dziękuję, że byłyście ze mną przez te jedenaście dni. Wypuszczam Was w świat uzbrojone w troszkę, mam nadzieję, przy-, przydatnej wiedzy i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!